Siemka Demka, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu vlogowo mam kolejny element składanki wielkiego nowego studia. Jest to stół gamingowy. Na 60 w końcu się zmieszczą dwa monitory. Gosia jest zadowolona. To jest mój święty graal.
Tak.
Przyszłości.
Unboxing. Czemu oni teraz robią, że wszystko trzeba skręcać?
O, a wyobraź sobie, żeby 1,6 metra weszło nam do auta? Taki blat? Nie wiem, czy byśmy zmieścili. Tak, to mamy instrukcję obsługi, jak zrobić własne gamingowe stanowisko.
No pochwal mnie.
No to jest pomoc w składaniu biurka.
Pomoc. Jeszcze nie wiem, z czym zrobimy tą bagietkę.
<laughs> Już głodny jestem, tyle się nakręciłem.
Ja też i mi ciągle każesz się kamerować. No, powiedz to, że Gosia
Zrobiła kanapki.
nie zawsze jest zła.
<laughs> No, nie zawsze trzaska drzwiami, bo na razie ich nie mamy.
<laughs> To miałeś
I nie zawsze krzyczy, tylko czasem robi jedzenie.
Tak, i pokazałeś na upitą herbatę.
<laughs> Tak, no.
No.
Taką mi zrobiła.
Twoja jest niebieska, jeszcze nie pita. No i jak ci idzie?
Nie idzie mi. Nie pasują elementy.
Widzisz?
Ale to sobie kliknę chociaż. Już.
Tak będziesz teraz siedział, te dwa...
O, płachty na ciebie.
Tak?
<laughs>
Te dwa monitory będą skierowane na siebie razem, tak?
Tak, mam tyle miejsca, że...
Trzeci jeszcze po środku ci wejdzie.
Tak.
Nie wiem, po co ci było takie wielkie biurko.
Tak, właśnie chciałem zrobić taki wielki ekran.
Nie wiem, po co ci to wielkie biurko takie.
O co ci chodzi?
Przesadnie jest, moim zdaniem.
Co się rzucasz?
Nie podoba mi się skrajnie.
<laughs> Tak.
Cały pokój zagracił.
Git.
Nie podoba mi się.
Teraz ładnie na środku. Pyk.
No i po co ci to miejsce od boku tam?
Tu?
No.
Trzeci monitor.
No na pewno.
Tak, tak.
1,40 m albo 1,20 m by ci spokojnie wystarczył.
O co ci chodzi?
Przesadzasz z tym.
Git.
Nie podoba mi się. Cały pokój zagraciłeś, nie wiem, gdzie ty to później postawisz.
No, elegancko teraz.
Słuchajcie, noc nastała, a tutaj eMKa skończył ogarniać swoje studio. Podłączył sobie dwa monitory.
To jeszcze nie koniec.
Tak, komputerek. Tutaj jest drogi sprzęt, słuchajcie. Wszystko za wasze donaty kupił.
No przecież nie chodziłem do pracy.
To jasne, <laughs> przecież nie chodzimy codziennie do pracy, skąd?
<laughs> No wiem.
I tutaj właśnie ma swoją myszkę, podkładkę, klawiaturę i mikrofon. Moim zdaniem te podkładki są do wymiany i mikrofon też powinieneś wymienić, żeby było tak naprawdę
Zbieram donaty teraz na to.
profesjonalnie.
Tutaj będzie...
I zobaczcie na ten fotel. No fotel też jest do wymiany, więc tutaj zbieramy datki na fotel, podkładki i mikrofon, żeby już było tak naprawdę pro. A tutaj ja się zajmuję robieniem tła do streamów.
Aranżacja będzie?
Tak myślę, tutaj powiesimy jakąś koszulkę z pandzików.pl. No i ten kocyk, no to wiadomo, to jest na razie na wykuszenie, ale w przyszłości zastąpią go tutaj <laughs> jakieś zasłony.
<laughs> Nie mogę z tego. Patrzyliśmy, jak to w oknie wygląda.
Tak, w oknie <laughs> pokój dziecięcy, tak.
Jakby tam dzieci jakieś mieszkały. <laughs>
Więc tak się prezentuje studio na razie. My tutaj jesteśmy jeszcze w trakcie ogarniania i na streamie zapewne zobaczycie, jak będzie się prezentowało tło.
Przedpremierowo.
Tak, bo streamy są codziennie na Twitchu i na YouTubie około 18-19, no nie?
Na Twitchu. I na YouTubie. No jak nie muszę skręcać kuchni.
Tak, więc tak zazwyczaj możecie się spotkać z eMką i trochę posłuchać mojego marudzenia w rogu. Jak się kąpię, bo nie mamy drzwi. <laughs> No.
Gosia poniosła trochę fantazję.
Tak.
Wykorzystała moje mniej używane koszulki.
Nieużywane jakby co. I tutaj na nich siedzi dynia Dorotka z Biedronki. Wiecie, taki klimat jesienny. A tutaj tak się prezentuje studio. Tutaj Miłoszowi jeszcze odstąpiłam swoją lampę na razie.
Musimy drugą tamkę samą kupić. No tak, jedna dla ciebie, jedna dla mnie.
Może wyżulę z temu.
Może.
<laughs> No. Więc tak to wygląda. I jeszcze pokażę Wam, jak wyglądają kartony po, bo znowu toniemy w kartonach. Może Miłosz musimy tak jak sąsiad zrobić.
Wywalić na korytarz i zapomnieć.
Tak, będziemy trzymać przez miesiąc na korytarzu swoje kartony i się bulwersować, jak ktoś będzie nam je przesuwał na drzwi. To wcale nie ty. Mamy nadzieję, że sąsiad nas ogląda. <laughs> No.
Po bojowisku, po montażu stołu jeszcze co przed nami mikrofon, ale to przy tym nie będzie tyle śmieci. Jeszcze Gosia planuje zrobić wielkie tło, ale też nie wiem, co jeszcze tam będzie.
A jeszcze z Panda Sedum Burrito masz nieużywaną jedną koszulkę, bo mam dwie, to ci mogę dać do tła. Z drugiej strony.
No to już się potem.
A to już poza vlogiem.
No, to się żegnamy. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się do następnego. I zobaczymy się na Twitchu.